Recker, Gamoniu, leć. What the fuck? Dawaj, dawaj, Recker, szybko. Dobrze, jestem drugi. <laughs> Ręczne obręczowisko. Let's go.
Ach, okej, o co chodzi?
Let's go. A tu punkciki się zbiera, nice. What the...
A, to nie jest wyścig, ale YouTube.
Ale YouTube. Oj, nie wyszło mi górą.
Dislike. O, dislike.
Nie wyszło mi górą, a jak nie wyszło mi górą, to nie będę miał złotego.
Dislike.
What the hell? Ale to spierdzieliłem.
What the YouTube? No i wy YouTube'alaj. <laughs>
<laughs> Ale to zyoutubowałem.
Żebyś YouTube wiedział. Ała, ale YouTube dałem.
Wow! Zrobiłem to samo co ty, Recker. Wow, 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 what the? Jestem na górze. Tepło mnie na górę.
Co YouTube?
Gdzie Recker nie może, tam Kokido pomoże.
Nie YouTube możliwe.
Jest.
Sam wynocha YouTuberze.
Wow! Dawaj!
mister Beast w piasek.
Jeszcze tylko dziesięć, dziewięć,
Życzę tobie, żeby spotkał mister Beasta.
osiem. Dawaj.
A i spotkaj mister Beasta.
Dawaj. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa,
YouTube, YouTube! O, YouTube.
jeden, zero. Ach, udało się.
No, był YouTube.
A ten już nie zdąży. No.
O, YouTube z nim, <laughs> haha.
Pięciu. Czemu? To jest inny tryb. A to jest wyścig teraz.
O. Co?
Reke, good luck. O, Patryk.
Ale go zYouTubuję.
Patryk jest obok mnie i Astrobot.
Ukontentuję go. Nie ukontent-, ukontentuję go.
I Lady Dimitrescu. Nie kontentuj się. What the...
O, ty YouTuberze.
To jak oni mnie wyprzedzają wszyscy, co to ma być? No jak mnie pchają.
Ała, YouTube. Ja już zYouTubowałem.
Ja jestem w czwórce. Dobra, w piątce.
O, YouTube!
No nie doleciałem, jestem gamoniem.
Blisko było.
A mnie wyprzedzają ludzie.
Blisko było.
Lady Dimitrescu znowu atakuje.
To co?
Dokładnie to, co powiedziałem.
Ona jest w tej grze?
No, mówię.
U-, YouTube?
YouTube? A to tu się da wyskoczyć, żeby szybciej być w mecie. O, nieźle. Byłem czwarty. Albo piąty. Ten podskoczył.
O, jeszcze mi się nie uda. O, YouTube, YouTube, YouTube.
A nie, to nie ty. Szybciej. Recker.
YouTube.
Gamoniu. Szybciej. No ja. Puzzlowa ścieżka. No to dobra, ja też odpadam już. Dupa. Nie wiem, jak to się przechodzi. O, Dimitrescu.
Ale to będzie YouTube'owa rozgrywka. No to co, pora, żeby zrobić content.
Najlepszy. <laughs> Zobaczymy YouTube.
YouTube, you. O ku... O, YouTube, jesteś przede mną.
Dobry jestem po prostu. Ale nie trafię teraz, pa, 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 pa.
O, komentarz.
A jednak trafiłem.
O, komentarz trafiłeś. Ale ciebie dyslajkuję teraz.
Jestem dobry. A teraz nie trafiłem, fuck. Ale trafiłem za drugim razem.
Ja, dislike.
Co? Co dislike? Co dislike już?
Nie lajkuję cię.
Fuck. No co jest?
Buu!
Ja pierdzielę.
Okej. I have a bad feeling. Perfect.
<laughs> Ja też mam bad feeling about it. O kurna.
O, nine.
Mam to.
Nine!
Mam to. Fuck. No nie, Recker, leć.
Mam to!
Leć. Recker, gamoniu, leć. What the fuck? Dawaj, dawaj, Recker, szybko. Dobrze. Jestem drugi.
I tak mówię, że to jest zbagowane. <gasps> Mam trofeum!
Co?
A, a trofeum!
<laughs> Recker ma platynę i co, Recker? <laughs> To nieźle zbukowany. I co, platynka?
YouTube Premium!
No nie.
Ja, YouTube Premium!
Masz platynę, czy jeszcze musisz kupić?
E, nie, ja, wiesz co, myślałem, że to ostatnie, ale jednak muszę jeszcze e, wyekwipować e, rzadkie, legendarne te, ale to jest łatwe. Zaraz zrobię to po tej grze i będzie platynka.
No to wiem, że jest łatwe, ale zostawiłeś sobie na koniec, a to powinno być na końcu.
Wiem, byłaby lepsza reakcja.
No.
Ale jednak nie jest to smakowane. YouTube, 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 YouTube.
No mówiłem, że nie jest, jesteś gałganem po prostu.
YouTube, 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 YouTube.
Tego nawet nie... <laughs> YouTube, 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 YouTube.
YouTube. YouTube. YouTube, YouTube.
Tego to nawet nie muszę ten montować, po prostu wrzucę całość, bo tak dobrze wyszło.
Okej. <laughs> Jednak dobrze powiedziałem, że to ukontentuję.
Ale wiesz, co jest najlepsze, Recker?
Co?
Ludzie będą musieli obejrzeć odcinek z Fortnite'a, żeby zrozumieć, o co chodzi. <laughs>
No, to prawda, robimy kontynuację. Continuity.
Continuity. A ja lecę teraz pierwszy. What the?
O, ale z tego typu manakin.
O, ale bym spadł. Ej, what the hell? Wyprzedził mnie gnój.
Ej, ale co teraz? Już nie mam presji, żeby być pierwszy.
What? Spadłem. Ja też nie mam pier- <laughs> nie będę pierwszy. A byłem pierwszy prawie.
Uff, ale zyoutubałem.
What is... Z, z, z lilii wodnej się odbiłem.
Okej. Ale z niego użytkownik YouTube Premium. Ale YouTube Premium.
Ja jestem YouTube Premium, co?
No właśnie.
Jestem kozackim YouTube Premium.
Okej.
Wii. Easy. Lecimy po finał jeszcze i będzie już w ogóle perfekcyjna gierka, co?
Żebyś YouTube wiedział. Napiszę YouTube pod tym filmikiem.
<laughs> No bo to jest takie typowe dla ciebie, więc spodziewałem się, że tak będzie. No ty, no chłop już prawie spadł, nie mam pytań.
Co jest typowe?
Jedyne zadanie, nie spadnij, Recker.
Co jest typowe?
Dwie sekundy. Co? Jakie zadanie?
Co jest typowe?
Dobra, łatwo. E, uważaj, bo spadnę. Znowu Saturn mnie bije. Wow, wow, wow.
Teraz zostanę przepiękną gwiazdą.
Wow, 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 wow. Jezu. Głupi Saturn.
Easy peasy.
No easy peasy. Dobra, lecę go. No posuń grubą dupę.
Ale to są solki.
Wow.
Uff, YouTube!
Ale mi wydupcyło. Nie, prawie spadłem.
YouTube!
Recker, nie spadaj.
Kokido YouTube! Kokido!
<laughs> Widzę to.
YouTube!
Widziałem.
Kokido!
<laughs> Widziałem. No nie mów, że... Ja. No i to jest twoje spieszenie się. Nieważne, że spadłem. <laughs>
Ja, YouTube. A widziałeś, jaką ja miałem śmierć jak z horroru?
No widziałem, mówiłem.
Nie mogę się ruszyć.
What the fuck? Gość wpadł u mnie pod mapę.
A ziemia pode mną znikała powoli.
<laughs> Było trochę śmiesznie, muszę powiedzieć.
Dobra, niech zYouTubują cię.
I cyk, ale ich wystrzeliło.
Co to było?
Dobre to, ja też tak chcę. Czemu ja nigdy tego nie miałem? Grałem w tą mapę z dziesięć tysięcy razy.
Ale pin, ale pinball, no. No to co, teraz mogę grać na chill outu.
<laughs> Teraz mogę znowu trollować wyścigi, no super.
No.
Nie rób tego, błagam cię.
Wiesz dobrze, że ja to będę robił. Ale YouTube.
Nie no, Recker, jak będziesz pierwszy, to skończ pierwszy. Chociaż tyle. Jak drugi, to chuj, ale pierwszy chociaż kończ.
Po YouTube'uję. Zaraz YouTube, zaraz YouTube już nie będzie słowem.
Ananas, ananas mnie goni. Co ty mi klipy wysyłasz? Aha, już wiem.
<laughs> Sam kazałeś.
Nie, ja, <laughs> ja mówiłem screena tylko.
Oj, tam YouTuberze.
Kłamczysz. O, Ukrainę wyprzedziłem.
O, flaga Ukrainy, no. Um, Indonezja, o, Białoruś.
What the fuck, jak dostał w łeb.
What a YouTube, jak YouTube, o, się w...
What the... Wow, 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 to szybkie.
Suzan Wójcik.
Fajnie.
<laughs> Dobrze, że tego nie widziałeś.
Recker. What the, what the,
Czemu to tak szybko leci?
No bo jest szybkie, no ja nie wiem, what the fuck? Dude.
O, o Mia Khalifa.
Ego. Super, super, świetnie. Ja już tego nie ukończyłem.
Among Us.
Więc gramy jeszcze jedną.
Among Us. Among Us.
No nie wyko...
A.
Dawaj! O, dwóch, dwóch. Dawaj, Recker, kończ to, kończ to!
Kto?
No.
<laughs>
Ja mam do platyny, z-, na-, najbliższe do platyny do zdobycia mam sześciogodzinny speedrun Uncharted.
Ojej. Żeby Uncharted cztery platynować, to wymaga dedykacji.
Niestety, niestety nie chce mi się tego robić.
No, zrozumiałe. Ogólnie Uncharted cztery to nie jest szybka gra, to jest gra, którą przechodzisz powoli na luzie, o dialogi, chodzisz sobie, eksplorujesz.
No.
Co to za dźwięk?
A jak masz wszystko pomijać, to mech.
No tak, o to chodzi.
What the fuck? Jak mnie wystrzeliło? Co to było?
Uncharted nie gra dla gameplayu, gra dla dialogów, dla postaci.
Wow! I spadło mi się. Serio? Zaczynam od nowa? Wow.
Padłeś i zaczynasz od nowa.
Super.
YouTube.
What the... Dzień dobry.
What a dislike? Ała.
What the dislike?
Ale z tego manakin, dobra.
Manaki. A dzisiaj będzie manakin?
Dzisiaj będzie, ale ja nie będę oglądał.
Ja, nie, ja też nie będę oglądał, ale najpierw coś wyślę.
Nie, <laughs> nie próbuj.
Fuck my life.
Ostatnia YouTube gra, okej?
Jeżeli przeżyjemy, to tak.
Ty streamerze?
Ty, kurna YouTubeku.
O mój.
Na zdrowie.
O, o. Czekaj, zadusiłem się tym. Mam flegmę.
Assassin za mną jest. I Wiking obok.
Ale to było potężne.
Było. Ty, podbiło mnie lekko. Ja się chciałem dać wybić, a mnie podbija.
A jaką powinniśmy zagrać?
Brawo, Recker. Brawo, Recker. A wiesz co ja zrobiłem? Kółeczko. Recker, wracaj tu, gnojku. Dobra, easy. Kokido for the win. YouTube for the win. O, ale w łeb.
Co?
No źle idziesz, ty musisz iść bokiem. Od tej strony, której się kręci. Wow, jak to przyspieszyło, co jest? Dobra, będę trzeci. Albo drugi. Drugi będę. I cyk. Mam.
Wiesz, który ja będę. Będę dwudziesty siódmy.
No nie.
Witajcie, witajcie.
Już, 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 już. Głupi jesteś.
<laughs> Byłem dwudziesty ósmy.
Tym razem Recker for the win. Nie, YouTube for the win. Niech to będzie.
O, ale... Napiszę tobie negatywny komentarz pod filmikiem.
No przecież ja... Przecież to nie tylko negatywne muszą być słowa.
<laughs> Naprawdę.
Idę. No, co jest? Postać mi wstać nie chciała. Przez dobre kilka...
O, YouTube, jestem ostatni, hej. Niedobrze.
No, jestem pierwszy. Jak miło.
Cicho, bo tobie dam dislike'a.
O, ty, naprawdę jestem pierwszy. Dobra, lecę. Kokido, pierwszy. Easy. Ha, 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 ha. Najpierw @Recker, potem Kokido. No skończ to, błagam cię. Jesteś gamoń.
YouTube ball.
To jest karma, @Recker. Ten drugi wyścig.
No.
Za ten pierwszy, co ledwo co przeszedłem. Więc kinda zasłużyłeś na to. O, spadło. Pierwsze dziecko. Out. O, pięć już. Jeszcze dwóch.
I hurt myself today to see if I still feel.
Jeszcze jeden. No spadnij już któryś.
Try to focus on the pain.
Jest. Kokido znowu ze złotym medalem po raz drugi z rzędu. Łatwo.
But to jest to, co widzisz. YouTube.
No Jezu, to ten tryb. A ja pierwszy zacząłem, łatwo. Alright. Nie, nie, nie. Jezu, ale bym dostał. Łatwo z wami, dzieci. Run away, bitch. Run away. Ja nie muszę być pierwszy. Ja muszę przeżyć. Ła, w łeb dostałem. Ło! Ja żyję. I'm still alive. <laughs> Co ty puściłeś?
Fuck. YouTube.
O, kosmiczne kafelki, super. Mój...
Joystick mi spadł.
Słyszałem. Mój najbardziej znienawidzony tryb, świetnie. Haha, środeczek mój. I tak na początku tylko spokój. Nas ratuje wszystkich. Wow! No ty głupi jesteś. Dobra, wszyscy poszli na jedną stronę, idę tu. Ja pierdzielę, jak oni pospadali już. What the hell? What the fuck is going on? I missed. I missed. I fucking missed.
Mm.
O Jezu, trzech.
<clears throat> O, chyba będzie YouTube.
Chyba będziesz ty w YouTubie.
No zobaczymy w streamerze.
Ja, bo tu się zmniejsza, okej.
No tak.
Ja tego nie wiedziałem.
Jak już mówiłem, YouTube.
No to kurna, pogchamp.
Jeszcze kurna spadłem, siedząc na tym nagle zjeżdżam, no super.
I nie będzie donate'u.
Jakiego donate? Ty YouTube.
Proszę, nie dawaj dzisiaj.
O, unlucky. Przynajmniej ja, ja byłem w finale, więc walczyłem z najlepszymi, nie to co, nie to co pan niektórzy.
Prawda.
Więc to by było na tyle, my się z wami żegnamy, więc...
A i pamiętajcie wszyscy, YouTube, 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 każdy z widzów jest YouTube'em. YouTube ja, YouTube ty, YouTube my.
Do widzenia, powiedz.
Do widzenia, YouTube.
Do widzenia, YouTube.